Cześć, e, witam Was serdecznie. Przepraszam na wstępie za godzinę. Pół godziny poślizgu, e, ale niestety, tak jak e, wiecie, czasami no nie mamy wpływu na to, e, jak nasz dostawca internetu, którego oczywiście serdecznie teraz pozdrawiamy, żeby nie było też kryptoreklamy jakiejś, więc mamy te pół godzinki, e, godzina siedemnasta e, obsuwy. Ale mam nadzieję, że to Wam nie przeszkadza, będziecie mogli zobaczyć sobie jeszcze ten film, jeżeli kogoś teraz nie ma i cierpliwość mu już nie pozwoliła czekać dłużej te kolejne, kolejne pół godziny. Więc dzisiaj zaczynamy kolejne nasze wyzwanie, wyzwanie z koktajlami wiosenno-majowymi. Słuchajcie, dzisiaj e, widziałem, że już kilka osób miksowało, super, bardzo, bardzo nas to cieszy, w ogóle cieszą nas opinie Wasze, że szparagi nagle, wow, okazują się fajnym składnikiem w koktajlach i co więcej, bardzo fajnie smakują. I my dzisiaj dokładnie będziemy to samo. Dzisiaj wszystkie nasze w ogóle koktajle dzisiaj, z dzisiejszego dnia i w ogóle z kolejnych dni, to są też koktajle, które posiadają w sobie składniki, których cały rok nie możemy kupić oczywiście, bo tak jak szparagi są dostępne na przykład teraz tylko w okresie takim majówkowym, wiosennym, czy potem truskawki, to tak samo no świeże oczywiście też w najbliższym okresie, potem zawsze możemy używać mrożonych. Ale do rzeczy. Dzisiaj pierwszy koktajl będzie ze szparagów, z ogórka, z, to w ogóle pierwszy koktajl z gruszki, sól, pieprz i gałka muszkatałowa. Moi drodzy, czasami mogą te przepisy nam się wszystkie mylić. Może Wam coś umknąć, nie wszystko może być, że tak powiem, posegregowane. I właśnie dla tych osób, które są chętne, gdybyście mieli jakąkolwiek ochotę, żeby to wszystko było tak fajnie zgrane w jednym miejscu, żeby mieć dostęp do wideo, żeby mieć dostęp do materiałów i wszystko w jednym miejscu, nie tylko na mailu, tak jak to oczywiście Wam zawsze wysyłamy i na naszej grupie, ale na specjalnej platformie V I P, którą cały czas Wam Agata udostępnia i pokazuje Wam, że możecie tam zakupić. Za jedyne dziewięć złotych możecie mieć oczywiście ten dostęp do tych wszystkich, wszystkich materiałów posegregowany. Przede wszystkim w jednym miejscu wystarczy dostęp do internetu o każdej porze dnia i nocy, o każdy, w każdym oczywiście miejscu na świecie. Jedyny warunek dostęp do internetu. Do rzeczy, dzisiaj miksujemy. Wyjątkowo dzisiaj będą dwa koktajle na pierwszy dzień, więc zaczynamy. Słuchajcie, sto pięćdziesiąt mililitrów zielonej herbaty, szparagi, ogórek, gruszka, gałka muszkatołowa, sól, pieprz. Zaczynamy, słuchajcie, od szparagów. Część z Was, widziałem też na grupie, pytała się, jak szparagi podajemy, czy je obieramy, co z nimi robimy. Oczywiście zielone szparagi nie obieramy, je tylko myjemy. Tutaj mamy już przełamanego. Pokażę Wam.
Najprostszy sposób. Łapiemy szparaga, on się ułamie, nam ta część taka twardsza, ona jest do wyrzucenia. Są różne szkoły, oczywiście można też obciąć, ale szparagi bardzo ładnie się poddają i ta część jadalna, oczywiście ona pozostaje mniej więcej w jakieś trzy czwarte, powiedzmy, szparaga. Ale to różnie bywa. Wszystko zależy od, od, od szparaga. Możemy go przeciąć oczywiście jeszcze, jak wrzucamy do blendera. Yy, ogórek. Można dać jeden długi ogórek szklarniowy. My dajemy dwa mniejsze, bo akurat mam dwa mniejsze ogórki gruntowe, więc możemy też je oczywiście podzielić. One są oczywiście wszystko wcześniej yy, umyte. Dzięki, Agata, że je umyłaś dla mnie. Ok. Tak jak powiedziałem, gruszka. Gruszkę, słuchajcie, też nie musimy obierać. Możemy tylko obciąć z dwóch stron, żeby nam było łatwiej. Mniejsze kawałki zawsze troszkę, przy szczególności dla osób, które mają troszkę, nawet czasami słabszy sprzęt, łatwiej będzie i mniejsze kawałki, łatwiej będzie to yy, zmiksować. Wasz sprzęt łatwiej sobie oczywiście z tym poradzi. Zielona herbata. Ok. I przyprawy, sól, pieprz, gałka muszkatołowa. Ok. I co? Oczywiście standardowo znowu będzie trochę głośniej. Yy. Dobra. Ok. Pewnie mnie... Dobra. Pewnie s... Dlatego też nie mówię, bo naprawdę bardzo kiepsko mnie słychać podczas, podczas miksowania. I tak jak mówiłem, pierwszy koktajl mamy już gotowy. Pachnie mega. Już widziałem dzisiaj z samego rana, część Was miksowała i właśnie te zadowolone komentarze i zdziwienie, że szparagi naprawdę mogą być, sma- mogą być smaczne, a rzeczywiście są. Więc pozwólcie, że z racji tego, że pierwszy go wykonałem, yy, najpierw ja go skosztuję, a potem pewnie Agata się napije. Słuchajcie, nie będę udawał, że nie znam tego smaku, bo ja ten smak doskonale znam, bo my szparagi oczywiście yy, już <laughs> od wielu lat miksujemy. Yy, niemniej naprawdę, dla tych, którzy jeszcze nie próbowali, warto, słuchajcie, skuście się, bo ten koktajl ma naprawdę kapitalny smak. Yy, dzisiaj drugi, yy, drugi koktajl od razu przygotujemy. Popatrzcie, co się dzieje z blenderem od razu po zmiksowaniu. Przede wszystkim też może drugi blender pokażemy Wam, patrzcie. Bardzo łatwo jest go wypłukać. Wystarczy go oblać wodą, on jest czysty.
Więc dla tych, którzy zostawiają blender po zrobieniu, oczywiście, no co, trzeba go potem namoczyć, ale też uważajcie, bo noże też nie powinny być długo zamoczone w wodzie, więc na bieżąco robimy koktajl, myjemy, bomba. Naprawdę to wszystko fajnie się sprawdza. Składniki na drugi koktajl, również przygotowane przez Agatę, umyte i tak samo szparagi. To będzie shake truskawkowo-szparagowy. Składniki doskonale znacie, to jest koktajl numer dwa z naszych przepisów. Cztery szparagi, osiem truskawek, mamy yy, daktyla i jeszcze, jeszcze, jeszcze szczypta wanilii. Można opcjonalnie dodać łyżkę miodu. Ja natomiast yy, robię go bardziej pod siebie i nie lubię aż tak bardzo słodkich koktajli. Tutaj mamy już daktyla, który i tak nam fajnie osłodzi go troszkę. Truskawki też są słodkie, w związku z tym ja nie daję. Wy, jeżeli macie ochotę, robicie dla swoich pociech i, chcie, i chcecie, żeby były bardziej słodkie, to jest dowolność oczywiście yy, i możecie oczywiście spróbować. I tak jak mówiliśmy wcześniej, odłamujemy nasze, tutaj już wcześniej Agata dwa potraktowała tak samo, więc są oderwane. Nie trzeba ich przekroić, wystarczy je wrzucimy. I słuchajcie, truskawki. Truskawki oczywiście możecie oberwać je z szypułek, bo można to zrobić, to jest bardzo proste. Część osób już nawet widziałem kiedyś, możecie przecina w ten sposób truskawkę. Natomiast my, powiem szczerze, nie marnujemy tych zielonych części. One się bardzo fajnie zgubią, a będzie to element też oczywiście zieleniny w naszym koktajlu. Więc my razem z szypułkami. Jeżeli macie naprawdę dobry sprzęt, to on sobie poradzi nawet z tymi tutaj końcówkami, więc to nie powinno przeszkadzać kompletnie w koktajlach. Daktyl świeży, obieramy go sobie z pestki. Dodajemy mleko ryżowe i dodajemy wanilię. No i co? Znowu będzie chwilę głośno, ale potem będzie smacznie. Zaraz znowu wyjdzie mi koktajl pod kolor mojej bluzki, tak jak co niektórzy pewnie pamiętają w pierwszej edycji, kiedy miksowaliśmy. Wtedy zupełnym przypadkiem, jak miksowaliśmy w tamtej pierwszej edycji, e, zrobiliśmy koktajl, który miał identyczny kolor jak moja bluzka. Tutaj raczej się nie udało. E, on ma fajny kolor, chociaż dzisiaj tego koloru jedynie go zobaczycie sobie tutaj przez blender, bo akurat są zielone słoiki. Fantastycznie pachnie truskawkami.
Zaraz pewnie dzieciaki się dołączą też do koktajli. Okay. Super. No i co? Słuchajcie, dzisiaj pierwszy dzień, proszę Agata, dla Ciebie. Dzisiaj pierwszy dzień miksowania za nami. Ja jeszcze raz Wam przypominam, chcecie mieć wszystko fajnie posegregowane w jednym miejscu? Zapraszam do platformy V I P, dla tych, którzy chcą mieć to wszystko poukładane. E, oczywiście wszystkie informacje cały czas macie na naszej stronie e, i oczywiście na mailu, jeżeli go podaliście. Więc do zobaczenia jutro. Jutro miksujemy ko- kolejne koktajle. Smacznego, miksujcie na zdrowie.